Oto jutro będzie Dream Team i moja żona przygotowuje jedzenie. Zobaczcie, ile mięsa. Co to będzie, Maju?
Wołowina po mongolsku.
I to będą... Kot odezwał się. I to będą... Jakie danie mniej więcej?
No orientalne, takie małe paseczki wołowiny w takim słodko-sojowym sosie, trochę ostrym, z dymką i podane z ryżem. Smażone w woku, krótko. Glazurowane potem.
No, starczy dla wszystkich, bo dużo mięsa, tak?
Ja mam jeszcze drugi taki kawałek. Starczy dla wszystkich.
Super, więc zapraszamy jutro wszystkich, którzy są w służbach. Tak?
Tak.
W służbach i specjalnie co pół roku robimy takie spotkanie dla ludzi, którzy służą i jemy wspólnie coś bardzo dobrego. I to będzie naprawdę bardzo dobre.
Mam jeszcze dwa ciasta, ale nie zdradzę jakie.
Dwa ciasta.
Halinka przygotowuje tartinki. O, to się nazywa tartinki. I będą owoce w cieście i sałatki. Naprawdę będzie fajnie. Do zobaczenia jutro.